Ojcostwo jest najważniejszą męską rolą i największą męską przygodą, która ma moc zmiany świata na lepszy. Każdy z nas nosi na plecach niewidzialny plecak, który zapakowali nam rodzice, szkoła, środowisko, ale niezależnie od tego, co nosisz w swoim plecaku, on jest twój. I masz władzę go otworzyć, rozpakować i przemeblować tak, żeby lżej się go niosło, żeby zaczął ci służyć. Jeśli pojawia ci się myśl, nie będę taki jak mój ojciec, to warto się tej myśli przyjrzeć, bo ona może prowadzić cię do odkrycia rany, którą zadał ci twój ojciec. Codziennie oddajesz swoje życie. Za coś. Za co? Nie znam idealnego ojca. I nie znam idealnego ojcostwa. Jutro nie istnieje. Jest tylko dzisiaj. Najlepszy tata? To wcale nie jest superbohater. To tata, który jest. Zapraszam cię w drogę. Razem przejrzymy twój plecak z wczoraj, ustawimy kurs na pojutrze, zaplanujemy jutro i odzyskamy dziś. Jeśli w głębi serca wiesz, jakim tatą chcesz być, ale nie wiesz, jak to przełożyć na działanie, ta książka jest właśnie dla ciebie.